Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chcę powiedzieć Ci, że nie jesteś sam.
Nie jesteś sam.
Jesteś wyjątkowa.
Jesteś dla mnie ważny.
Jesteś dla mnie ważna.
Dobrze, że jesteś.
Nie jesteś sam.
Lubię Cię.
Życzę Ci dużo zdrowia.
Jesteś super.
Dobrze, że jesteś.
Dobrze, że jesteś.
Dobrze, że jesteś.
Uśmiechnij się.
Przytulam.
Życzę Ci dużo zdrowia.
Życzę Ci dużo zdrowia.
Życzę Ci dużo zdrowia.
Życzę Ci dużo zdrowia.
Kochani, wszystkim sympatykom Fundacji Nigdy nie jest za późno pragniemy złożyć życzenia płynące z głębi serca. Radości, miłości, a przede wszystkim zdrowia.
Z okazji zbliżających się świąt przesyłamy
dużo uścisków i życzymy zdrowia.
Pamiętaj, że w te święta nie jesteś sam. Ślemy całuski.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia niech się spełnią Twoje najlepsze marzenia.
Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień piękny, szczęśliwy, spokojny, w którym niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy wszystkim zdrowia,
uśmiechu, szczęścia, domu pachnącego choinką, miłości.
radości, Szczęśliwych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt, kochani!
Wesołych świąt!
Boże Narodzenie to taki czas magiczny, gdzie spełniają się marzenia, więc życzymy Wam
spełnienia marzeń, dużo zdrówka, jeszcze raz zdrówka.
Całujemy, przytulamy i papa. Do zobaczenia, kochani.
Życzymy wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Życzę Tobie i Wam wesołych świąt.
Zdrowych, radosnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Serducho.
Wesołych świąt.
Życzymy wszystkim wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Do siego roku.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt.
Wesołych świąt! Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołego jajka. Ups, to nie ta bajka. Przepraszam, pomyłka. To miała być choinka. Życzę prezentów, wesołych momentów, karpia smacznego i udanego nowego roku.
Wesołych świąt!
Skacze aniołek, skacze po chmurkach, niesie życzenia w anielskich piórkach. Niesie w plecaku babki i świeczki, a w walizkach złote dzwoneczki. Wesołych świąt Bożego Narodzenia!
Wszystkim razem i każdemu z osobna życzę wesołych świąt!